Kapitalną z punktu widzenia historii całej naszej ojczyzny opowieść o tym, co zdarzyło się Polkom, Polakom, Polsce przez te ostatnie kilkadziesiąt lat. Patrzę tam w górę Monciaka, po drugiej stronie torów kolejowych mieszkał dziadek Józef, tak, ten sławny dziadek, lutnik, bohater tysięcy programów Jacka Kurskiego i Kaczyńskiego. W Sopocie wszyscy go dobrze znali. Dobrze się stało, że mogę dzisiaj jeszcze raz powiedzieć mojemu dziadkowi, że nikt uczciwy w Polsce nie uległ tej propagandzie ludzi, którzy nic nie zrozumieli z historii Polski, nic nie zrozumieli z historii Pomorza, Gdańska, Sopotu. Ja mieszkam stąd kilometr, może półtora, tam niedaleko stacji Sopot Wyścigi, gdzie przed wojną pracował mój drugi dziadek, po którym mam moje drugie imię, Franciszek Dawidowski, też na polskiej kolei przed wojną. Też podobnie jak dziadek Józef, więzień obozu w czasie II wojny światowej. Ale w mojej osobistej pamięci ten Monciak to dawno temu złoty ul z rodzicami, ciastko w niedzielę, później molo albo plaża. Nie, nie, to jak było Rokossowskiego, to ja już tego nie pamiętam, albo jeszcze nie mogłem pamiętać. Dla mnie to był zawsze Monciak. Dzisiaj rano biegłem sobie tradycyjnie po sopockiej plaży w stronę Brzeźna i popływałem. Była 10 rano mniej więcej i zobaczyłem, że plaża jest dość pustawa. Słuchajcie, niedziela, sierpień, koniec wakacji. Mówię o tym z troską, bo kiedy rozmawiam z burmistrzami, wójtami, prezydentami wsi, miasteczek, miast,